Początek roku to zawsze nowe działania, nowe postanowienia, ale także tworzenie pewnego planu na najbliższe miesiące. W jaki sposób działać, podejmować decyzje, aby wspierały one budowanie reputacji osobistej i organizacji? Co teraz będzie kluczowe w kontekście budowania tego kapitału? O kluczowych trendach na 2023 rok w kontekście budowania reputacji osobistej i organizacji opowiem w dzisiejszym materiale wideo. Osobisty głos w komunikacji firmy. Coraz mocniej stawiamy na marki osobiste, na marki osobiste liderów, menadżerów w organizacji, członków zarządu i prezesów, w tym również przede wszystkim założycieli. W związku z tym w kontekście całej komunikacji firmy coraz częściej wykorzystywane są poszczególne osoby. Ich wkład możemy zobaczyć w kampanie reklamowe, kampanie rekrutacyjne, w których zapraszają do współpracy, ale coraz częściej ten osobisty głos będzie zauważalny i promowany również w przestrzeni internetowej. A to za sprawą mediów społecznościowych i tego, że w kontekście spadającego zaufania chcemy jak najwięcej słyszeć od ludzi, a jak najmniej od logotypów. Jesteś tak ważny, jak jesteś potrzebny. Kryzys autorytetów nadanych z góry obserwujemy już od kilku lat, ale za sprawą pandemii, kryzysu, sytuacji na Ukrainie coraz bardziej stawiamy na to, jak bardzo ktoś lub coś jest nam potrzebne, przydatne i wnosi w nasze życie wartość. Zatem stanowisko, nazwisko, pozycja znaczy coraz mniej, a coraz bardziej istotna jest po prostu przydatność i wnoszenie realnej wartości. Warto więc zwrócić uwagę, odpowiedzieć sobie na pytanie, jaką wartość wnoszę w życie innych, jaką wartość wnoszę do mojego biznesu, do interesów moich kontrahentów oraz jakiej wartości dostarczam klientom. Nie moja firma, ja osobiście. Koncentrowanie na tym swojej komunikacji, koncentrowanie wokół tego wszystkich publikacji, które tworzymy, wystąpień, przemówień na spotkaniach, zebraniach, Radzie Nadzorczej będzie sprawiało, że ludzie będą dostrzegać w Was znacznie większą wartość. A dzisiaj bycie potrzebnym jest bardziej w cenie niż kiedykolwiek wcześniej. Trzeci trend to kontrolowanie, prezentowanie w mediach społecznościowych swojej prywatności. Nie potrzebujemy pokazywać wszystkiego, nie musimy prezentować dzieci, psa, domu, samochodu. Jest to wręcz niewskazane, zarówno ze względów wizerunkowych, jak również ze względów bezpieczeństwa. Jednak rosnąca za sprawą mediów społecznościowych potrzeba poznawania ludzi z ich ludzkiej strony jest coraz większa. W związku z tym, aby być wiarygodnym w tym, co mówimy, aby być autentycznym i trafiać ze swoim przekazem do swoich interesariuszy, klientów, kontrahentów, przedstawicieli, ale także pracowników, Potrzebujemy w kontrolowany sposób wyznaczać granice prywatności, ale jednocześnie prezentować pewne elementy związane z naszym życiem prywatnym, z tym, kim jesteśmy, co nas fascynuje, co nas interesuje. To może być hobby, to mogą być konkretne dokonania, to mogą być pasje albo to, co lubimy robić w wolnych chwilach. To mogą być rzeczy, które pozostają w sferze naszych marzeń i chcielibyśmy je wkrótce zrealizować. Albo spektakularne porażki, które nadadzą nam trochę bardziej ludzkiego wymiaru i pozwolą nam utożsamić się z jednej strony z innymi bohaterami, którzy wielokrotnie zmagali się z trudnościami, ale z drugiej strony naszym interesariuszom utożsamić się z nami. W tym roku przetrwają wyraziści. Kapitał reputacji, ale także kapitał komunikowania reputacji w mediach społecznościowych, w sieci, w spotkaniach z interesariuszami jest kapitałem niematerialnym, bardzo trudnym do zastrzeżenia i ochrony. W związku z tym pewne ich elementy są bardzo łatwe do skopiowania i powielania, a to powoduje, że bardzo trudno jest dzisiaj odróżnić oryginał od podróbki. Chociaż temat związany z podróbkami marek osobistych jest tematem na osobny materiał wideo, to jednak trzeba zaznaczyć, że w dzisiejszych czasach przetrwają ci, którzy będą spójni, wyraziści i konsekwentni w tym, co robią. Przetrwają ci, którzy zaznaczą swoją obecność z dużym impetem, będą wskazywać na wartość wynikającą z realnego działania, bo ta najtrudniejsza jest do skopiowania i będą to konsekwentnie komunikować, dając w ten sposób również na poziomie komunikacji wartość w swoim otoczeniu. Wreszcie ostatnia kwestia to ta związana z budowaniem marki osobistej lidera i budowaniem jego reputacji. Przestaje to być zakres obowiązków dla działu PR albo zadanie dla agenta czy menedżera. Dziś to kompetencja, którą każdy potrzebuje posiąść indywidualnie po to, aby umieć panować nad budowaniem kapitału swojej marki i renomy w otoczeniu. Tak jak nie da się kogoś wynająć do zbudowania za nas pięknej sylwetki, tak praca z strategiem, z doradcą w zakresie budowania reputacji, owszem, pozwala skrócić czas budowania tego kapitału, pozwala skupić się na najbardziej skutecznych praktykach i uniknąć wielu błędów. Ale realnie potrzebne jest osobiste zaangażowanie osoby, która chce pracować nad swoim nazwiskiem i nad swoją reputacją. Dział PR, menadżerowie, agencje marketingowe będą spełniać swoją funkcję w kontekście komunikacji. Natomiast budowanie osobistej renomy staje się kompetencją. Mam nadzieję, że te lekcje pozwolą Wam lepiej zaplanować działania związane z budowaniem reputacji osobistej i organizacji. W tym roku moim mocnym postanowieniem jest to, aby publikować materiały wideo co czwartek o 7:45, dlatego zapraszam do regularnego ich oglądania na LinkedInie, na moim kanale YouTube oraz na kanale na Facebooku.